Damn, son.
No widzowie, z tej strony pilnowacz autobusu zero sześć dziewięć, a ze mną jest i nasz bad boy Lodowy.
I pak zero dziewięć. Nie, nie Rusek, tylko lodowy.
Lodowy zero dziewięć, lodowy zero, lodowy zero dziesięć.
Lodowy zero dziewięć. Lodowy zero dziewięć. No to co?
A dzisiaj oglądamy cringe'owe filmy z Bitmoji.
Niestety, tak. Ale dochodzimy już do końca.
Tak. No tak, to już jest przedostatni odcinek. Nie będzie jeden bonusowy, no tak. Dobra, widzowie.
A jaki to będzie bonusowy, bo nie pamiętam.
Czekaj, zrobię przerwę ci. Dobra, mów.
Y, jeszcze dzisiaj będzie ten film i jutro pojawi się kolejny, ostatni.
Jutro, na, o, znaczy nagramy dzisiaj dwa filmy, jutro się pojawi ostatni, będzie jeszcze osno, odcinek bonusowy.
Finał. To jest coś podobnego.
Tak, to są dwie podobne rzeczy.
A bonusowy nagrywamy dopiero w weekend kolejny, nie?
Tak, a teraz...
A nie, na egzaminy wtedy już będą.
No chcę zamknąć mordę tym ludziom. No zostaw moją taśmę!
Pomocy ludzie! Patologia u nas się dzieje.
No i zepsułeś taśmę, no ja pierdolę.
Dobra, zamykaj mordę tym ludziom, zamykaj mordę tym ludziom.
Zaraz
Zjesz to?
O, patrzcie, za, patrzcie jak się zamyka lu ludziom.
coś jeszcze tego.
Dobra, przestańmy z tym intrem takim długim.
Dobra, dawajcie. I to, i tak to krótkie, bo jest minuta osiem tylko. Dobra. Co to jest? Fish, first video i ka- Nie! Kur, kur, kur.
Co?
Duo Bitmoji outfit. Co to za... Don't tell anyone. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. I want. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ja wiedziałem, że my będziemy y, pilnować żygać.
Besties Bitmoji outfit. Ej.
Nie!
Co? Co?
Nie!
Co?
Nie!
Nie! Nie, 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 nie. Musisz, ej, musisz, poczekaj, musisz zrobić twój ulubiony gest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Rób, widzisz to? Rób gest, rób gest, rób gest. Czekaj, rób gest, rób gest.
A no dawaj.
Zdejmuj okulary. Kurwa, ale zajebiście wyszło.
Dawaj, to będzie outro, ja będziemy jakieś takie... A to nie, dobra.
Jaki jest ich cel, bo tego nie rozumiem.
Ja też.
Co, co to jest?
Co jest? Jakaś gra Bitmoji chyba, wiesz?
<laughs> What the fuck, guys? Zamazują wszystko, co nam robią na złośliwszą planetę z tymi linkami, wkurzają graczy, tylko po co? To ty to nazywasz grą, idiotko?
No, nieźle, nieźle.
Ja właśnie się zastanawiam, jak można grą nazwać jakieś rzeczy z Bitmoji.
Ajajaj.
A jeszcze będzie druga rzecz, która jest jeszcze gorsza.
It's first I am, I've been doing since three P M. Koas. My family. Ale po co ty to wrzucasz? Ej, to się skończy film, bo ona nie ma starej, nie ma starego, nie ma nikogo w rodzinie.
Kola.
Patrzcie i
Nie,
Ona ma kolę.
to...
tylko ona się pokaże.
Tak, tak, tak.
Mm, mamy.
Nie, nie, ona ma stara, ona ma starego.
Brata może być.
Nie, to jest kap, to jest kap. Ona ma step brata, ona ma step brata, widzowie.
To tylko ona się liczy i się brat liczy. I może coś jeszcze będzie.
Tak, step brat, on...
Stepbrat. Tylko stepbrata ma, nie, nie ma, nie.
I ona.
Ona nie ma starego, nie ma starej, o.
A i Crimson też.
She is a Polish girl. America. Co wy macie do Polski, widzowie? Widzowie! Polish! Polish the best! Poland, Poland the best! Polska górą!
Polando.
Polska górą.
A po...
A ty co? Weź się przyklej to no.
Nie, chciałem.
Dobra, posłuchajcie!
Polska górą! Polish the best!
Polska. Ja bym, ja bym chciał powiedzieć, że w końcu nie będziemy musieli pisać to w opisie, że Crimson nie ma ojca.
Ja! <laughs> No tak, dzięki.
W tej serii.
Hot blonde, Tania, nie, nie, shut up.
Wiem.
I would rather kiss trash can, by the way. Oh wait, what's the difference? A, a ona, patrz, ona pokazuje swoją różnicę między nią a śmietnikiem. Czekaj, nie widzę, nie, nie widzę. Ja, ja tej róż... Patrz, patrz, ja, ja nie widzę różnicy między ją i śmietnikiem. Widzowie.
Ej, no w sumie.
A to ja, ja mam aż taką, a, aż tak mi skrócili grzywkę u tego fryzjera.
Czekaj.
Patrzcie, widzę, barber wleciał fle, fresh. Barber fresh, fryzura fresh.
Fryzura fresh. Fresh, flash.
How I make my videos. First you need Snapchat. Nie, ja myślałem, że potrzebuję, potrzebuję, nie wiem, y, Tindera, żeby to robić.
YouTube'a. Ciekawe, czy na Tinderze będą też takie rzeczy. Ja, ja się boję.
Then, then go to the camera and swipe to the left. A myślałem, że muszę w górę.
A właśnie, poczekaj. Z racji tego, że to już jest koniec tej serii, no to powiem wam, żebyśmy, żebyście nam podsyłali pod następnym filmem filmy, tak, typu dziewięć jeden, dziewięć dwa, dziewięć jeden to będą, no wiadomo co będzie, wie, wiecie co będzie, ale wy widzowie nie wiecie.
Bo będą odcinki bonusowe.
Dowiecie się w następny weekend.
Za lepiej idą chyba.
Jego ulu- najbardziej nieulubione postacie. Nie mów co to jest, ale wiesz co to jest.
Zrób ten gest, zrób ten gest, proszę cię. Mówisz Bitmoji Stories, Bitmoji Stories, to jest to
To jest taki piękny.
Patrz, to, patrz, patrz, patrz.
gówno. Type in search bar Bitmoji Stories and...
Patrz. Jeszcze raz, weź daj, pokaż mi to. Wiesz, co ci zrobię? Chyba to. Przyklej to sobie na mordę, przyklej sobie to na mordę.
Zamknesz.
Nie klej mi nic do mojego telefonu, idioto.
Przyklej to sobie mordę.
Jezu, type in search bar Bitmoji Stories and subscribe to it. Scroll to pick a story you need for your... Patrz na to. Umieram z cringe'u, umieram z cringe'u. Now you need CapCut. Click new project. For, select the photos and videos. Ej, patrz, ej, patrz, tu jest come on, twoja stara, twoja stara.
A wiesz, że jeszcze dzisiaj będzie...
Nie mam starej. No tak, no nie mam starej, no to przecież.
A Crimson nie ma starego.
O, o, patrz, ona się rage'uje, że nie ma starej. Ona nie ma starego w sumie też, ona nie, ona nie ma starych.
Crimson już jest o level wyżej chociaż.
Tak, nie no, jest o lewej wyżej.
Bo chociaż ma starego.
Ameba zasrana. Przez matkę niekochana.
To już gorzej niż Janik jest.
No, <laughs> żebyś wiedział.
A właśnie chcieliśmy zrobić, słuchajcie, chcieliśmy zrobić bonusowy film o TikToku Janika.
Then post it. Here you are.
Słuchajcie.
O, dobra, dawaj, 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 dawaj.
No, bardzo dobrze.
Słuchajcie, bo chcieliśmy zrobić film o TikToku i Instagramie Janika,
Niestety to będzie na kanale naszego pana lodowca.
który nagrywa o tym dużo. Dzisiaj będzie film o Janiku.
Co? Co? Chcesz? Chcesz? Pragniesz tego?
Co?
Dzisiaj będzie ludzie film o Janiku nowy, gdzie będziemy
Tak.
Tak.
oglądać jego poradnik do montowania.
Ale będzie to tak dobrze zmontowane, że nawet nie wiecie co, nie?
No.
Please excuse me, so rude, wow. A nie, a nie, nie, to co, w jakim wy kraju, przepraszam, żyjecie, co nie wiem, w jakimś zadupiu, że to już nie można starych ludzi przepuszczać?
Patrz, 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 patrz. Patrz na to.
Przecież, przecież...
Czekaj. Czemu ona jest jakby aniołem, ty mi powiedz?
Ej, czekajcie, widzę, ja tylko...
Czemu ona jest aniołem?
After you ono you first. Nie, ty idź pierwsza, proszę, przepraszam.
Sam jesteś
Ja będę musiał znowu pisać tłumaczenia przez pierwszą część filmu.
So rude.
Ale niegrzecznie, wow. To już, to już nie to, tego, my, co to jest za kraj, kurde, że starych ludzi przepuszczać nie, nie trzeba.
To prawda, jakby
No właśnie.
Wasz,
Już jest niżej niż Korea
no.
patrzcie, ga, garniturek, bo wracam od babci.
Północna. Mam też jako Korejkę gdybać. Naprawdę?
<laughs> Nie no, żartuję. Ja mam figurę jak, jak lalka, ta.
Kasę jak...
Pa, patrzcie widzowie, teraz się pofleksu.
Te, teraz flexuj się.
Te, teraz się mnie wkurzyły, kurde.
Teraz.
O kurde.
Jeżeli one się flexują, to my też. Patrz, pokaż, pokaż.
Moli.
Cash!
O, cash, cash.
Cash!
I takie coś się dostaje co trzy dni.
Cash, widzowie, cash!
Co dwa dni.
Cash.
Co, codziennie, o. Codziennie.
No codziennie, no to, e, kap, kap oczywiście.
Kap, kap, kap. Ale, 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 ale one nie wiedzą, co to znaczy kap.
Czapeczka, czapunia. Czapeczeczka.
Czap, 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 czap.
Niebieska czapka.
O, zgadnijcie moją rodzinę YouTube.
I rapped in a program I did, a Weird Weekends episode about rap.
No zobaczmy.
Nie, to jest... Co, czekajcie, czekajcie. Za tego, piekłam dwieście trzydzieści sześć ciasteczek. Macie jedno?
Chcesz jedno? Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie chcę, bo spam pieniądze.
Czy to, czy tu jest... Jezu. Mm, jakaś... Dobra, tam nieważne.
Indie
S, y, ten... Y, y, stroje Bitmoji dla, dla, dla najlepszych przyjaciółek.
No,
Czemu się y, uśmiechasz, jak śpisz? A to wy się, ej, a to wy się nie uśmiechacie, jak śpicie?
Co? Ej, ja zawsze nie, nie
Nie, ja,
Ja zawsze
wiem.
ja zawsze mam taką twarz.
ja zawsze się <laughs> uśmiecham, jak nie wie, co jest. Bo, a nie, ja wiem, bo, bo mi jest ciepło pod kołderką.
Nie wiem, jak to wygląda.
No przynajmniej mi na kołdrę stać. Nie to, nie to co ja musi wie, prze, pod prześcieradłem spać.
No.
Prześcieradło.
Him, him, him.
Kim?
I co, że him? I co, że on?
Myślałem, że na czarno nie będzie tego widać.
Co, że, i co, że on? Co, że on?
Bo ona ma, że to znaczy.
Dobra, nie, to jest... Nie.
I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line.
Nie, nie, to już wystarczy.
Kończymy film.
Nie, dobra, musimy dokończyć to oglądać i kończymy film, widzowie.
Tak.
Patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Daj mi to, daj.
Eee, aż muszę zdjąć czapkę, aż muszę zdjąć czapkę, kurwa.
Tak, musisz zrobić ten gest, musisz zrobić.
If you did the cooking by the book,
No Boże, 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 widzowie, widzowie.
A to jest, drodzy państwo!
See this life like a swinging vine, swing my heart across the line.
To, drodzy państwo, z Natylem. Kolejny, to jest coś podobnego, ale to będzie taki cringe,
Tak, widzowie.
Do widzenia.
że wy umrzecie!
Ajajaj, widzowie, telefon mi się strasznie zbił.
Ajajaj.
Słuchajcie, moi drodzy!
Oczywiście żartuję, jest cały.
Słuchajcie, moi drodzy, za szkody wywołane w tym filmie i następnym nie odpowiadamy.
Tak.
Tak?
Teraz to powiedziałem, nie?
Za szkody I Q i w ogóle, że będziecie mniejsze, to nie odpowiadamy za to, jakby no.
Zrobimy test I Q, jak będziecie chcieli, darmowy.
Dobra, dobra, dobra.
Tak.
A teraz kończymy ten film.
Pomożemy wam. Żegnajcie!
Nara!